Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się.
Witajcie. Minął już praktycznie pierwszy tydzień naszych roratnich adwentowych spotkań. Wiele dowiedzieliśmy się już o mszy świętej, ale jeszcze wiele przed nami. Wczoraj poznaliśmy historię mszy świętej. Poznaliśmy te wydarzenia, do których szczególnie msza święta nawiązuje. Pierwsze z nich to wieczerza paschalna, którą Żydzi, naród wybrany, spożywali na pamiątkę wyjścia z Egiptu, wyjścia z niewoli. Ale tym najważniejszym wydarzeniem, do którego każda msza święta nawiązuje, to ostatnia wieczerza. To ta wieczerza, którą Jezus spożył z apostołami na krótko przed swoją męką. To właśnie tam Jezus wypowiedział słowa: to jest ciało moje, kiedy brał do ręki chleb, to jest kielich krwi mojej, kiedy trzymał w rękach wino. Te same słowa kapłan powtarza podczas każdej Eucharystii. I my także, jak apostołowie, bierzemy udział w cudzie nad cudami, bo ten chleb i wino stają się ciałem i krwią Pana Jezusa. Niezwykły cud, wielki cud. Nasze wielkie spotkanie z Panem Bogiem, spotkanie z Jezusem. I tak jak do każdego spotkania, tak zwłaszcza do tego powinniśmy się dobrze przygotować. Moi drodzy, zobaczcie, kiedy idziemy w jakieś ważne miejsce, albo kiedyś w szkole jest jakieś święto, kiedy ktoś nasz bliski ma urodziny i zaprasza nas gdzieś, często ubieramy się odświętnie, przygotowujemy się, kupujemy prezenty, zabieramy coś ze sobą, czekamy na to spotkanie. A o ile bardziej takie przygotowanie powinno mieć miejsce przed mszą świętą, przed Eucharystią. Posłuchajcie może na początku, jak przygotowanie do mszy świętej, do niedzielnej Eucharystii przebiegało w domu małego Józefa, późniejszego papieża Benedykta XVI.
Niedziela zaczynała się już u nas w sobotę po południu. Ojciec czytał nam niedzielne teksty liturgiczne z bardzo popularnej wtedy w Niemczech książki, gdzie były one także wyjaśniane. Następnego dnia szliśmy na mszę świętą. Mieszkaliśmy blisko Salzburga, więc było u nas dużo muzyki. Mozart, Schubert. I kiedy rozpoczynało się chwała na wysokości, to było trochę tak, jakby otwierało się niebo. A potem w domu był oczywiście wielki wspólny obiad. Dużo też razem śpiewaliśmy. Mój brat jest świetnym muzykiem. Już jako chłopiec komponował dla nas różne utwory, więc śpiewała cała nasza rodzina. Mój tato grał na cytrze i śpiewał. To były niezapomniane chwile. Często też szliśmy potem razem na spacer. Mieszkaliśmy blisko lasu, więc były bardzo piękne spacery po lesie. Były różne przygody, były gry.
Zobaczcie, rodzina papieża Benedykta przygotowywała się do mszy świętej już w sobotę wieczorem. Siadano razem przy stole i czytano Pismo Święte, to, które w niedzielę następnego dnia tutaj również usłyszeli. Chcieli je poznać, chcieli już wcześniej się do tego przygotować. Jakie to piękne, że już sobotni wieczór jest takim niecierpliwym oczekiwaniem na spotkanie z Jezusem. Może warto też, żebyśmy przyjrzeli się, jak to nasze przygotowanie do mszy świętej przebiega. Dziś sobota, może już wieczorem znajdziemy chwilkę czasu, żeby może choć troszkę dłużej się pomodlić, a może poprosicie swoich rodziców, żeby poszukali wam w internecie, jakie jutro czytanie Ewangelię tutaj usłyszycie, żebyście razem mogli już dzisiaj przygotować się na jutrzejszą mszę świętą. Ale o czym jeszcze należy pamiętać, kiedy przygotowujemy się do Eucharystii? Pierwsza i bardzo ważna rzecz to ta, żeby Najpierw sobie już zaplanować, że idziemy w niedzielę na mszę świętą. Wybrać sobie mszę o konkretnej godzinie. No może teraz w czasie pandemii jest troszeczkę trudniej, może z racji, z obawy na nasze zdrowie zostajemy w domach, ale to już wtedy warto, żebyście z rodzicami pomyśleli, żeby chociaż w domu zobaczyć transmisję mszy świętej, czy w telewizji, w internecie, żeby choć tak w jakiś sposób tą niedzielę uczcić, żeby tą mszę świętą przynajmniej zobaczyć, żeby w taki sposób w niej jakoś uczestniczyć. A kiedy już będzie wszystko ok, kiedy pandemia się zakończy, to pamiętajcie o tym, żeby najpierw razem z rodzicami wybrać sobie mszę świętą, na którą chcemy przyjść w niedzielę, żeby ta godzina była już dla nas wyjątkowa, żebyśmy wiedzieli, że przygotowujemy się do mszy świętej, żebyśmy nie odwlekali tego na później, bo różne mogą się sytuacje wydarzyć, żebyśmy mieli wybraną godzinę mszy świętej. Warto i piękne to jest, kiedy widzimy was tutaj w kościele całymi rodzinami. To jest bardzo piękny znak tego, że cały wasz dom, cała wasza rodzina świętuje niedzielę. Do tego też was zapraszam, zachęcam, żebyście razem tutaj byli w kościele z waszymi rodzicami, rodzeństwem, z waszymi bliskimi. Piękna, piękna sprawa, piękne świadectwo waszej wiary. Ale do mszy świętej także trzeba nam się przygotować tak zewnętrznie. Wiecie, trzeba zadbać o to, żeby być schludnie, ładnie ubranym, bo nasz strój też pokazuje to, jaki mamy do kogo szacunek. Wyobraźcie sobie, że ktoś was zaprasza na przyjęcie urodzinowe w restauracji, a wy przychodzicie na przykład w stroju sportowym, w adidasach. No raczej byśmy tam nie pasowali, raczej to my byśmy się tam też może źle czuli, że no tutaj świętowanie urodzin, a tutaj my jakoś ubrani jesteśmy jak na boisko. Nie tak. Pamiętajcie o tym. Nasz strój też pokazuje to i podkreśla, jaki mamy szacunek do jakiegoś wydarzenia czy do jakiejś osoby. Jeśli ubieram się schludnie, ładnie, to też przez to pokazuję, że robię tak, bo mam wielki szacunek dla mszy świętej, dla Pana Boga, dla tego naszego spotkania.
I kolejna ważna rzecz, która jest istotna nie tylko w przychodzeniu na mszę świętą, ale w całym naszym życiu. Punktualność. Żebyśmy nie pozwalali sobie na to, żeby na mszę świętą się spóźniać. Przychodźmy kilka minut wcześniej, nie na ostatni moment. Myślę, że nikt z nas, jeśli idzie do kina na długo wyczekiwany film, to nie przychodzi na niego w połowie, ale chcemy go zobaczyć od początku, bo to jest dla nas coś ważnego. Jeśli więc msza święta jest dla nas ważna, istotna, to przychodźmy na nią punktualnie, bądźmy trochę wcześniej. Dlaczego? Żeby mieć chwilkę czasu na modlitwę, żeby nie wchodzić na mszę świętą w biegu zadyszanym, żeby zanim się uspokoimy, to już będzie połowa mszy świętej, ale żeby się też wewnętrznie nastawić i przygotować, żeby chwilę przed mszą świętą znaleźć na rozmowę z Panem Bogiem, żeby Mu podziękować za cały tydzień, może o coś poprosić. Pamiętajcie, że msza święta to jest też czas, gdzie my możemy nasze sprawy i powinniśmy nasze sprawy Panu Bogu przedstawiać. I kolejna ważna rzecz, ważny znak jest to, jak wchodzimy do kościoła. Przy wejściu do kościoła bardzo często znajdują się takie naczynia umieszczone na ścianie, tak zwane kropielnice. Tam zazwyczaj znajduje się woda święcona. Teraz jej nie ma ze względu na właśnie na tą chorobę, na pandemię, ale kiedy ona tam jest, to tą wodą święconą, wchodząc do kościoła, wykonujemy ładny znak krzyża. Tak powoli, spokojnie, dokładnie, żeby to była nasza modlitwa, nasze przywitanie się z Panem Jezusem i przypomnienie sobie bardzo ważnej rzeczy. Ta woda ma nam przypomnieć to, że jesteśmy ochrzczeni. Że jesteśmy ochrzczeni, że przyjęliśmy chrzest i należymy do Pana Jezusa, że jesteśmy Jego i że z tego powodu bardzo, bardzo się cieszymy i do tego się przyznajemy. Pamiętajmy też, wchodząc do kościoła, jeśli mamy przy sobie telefon komórkowy, żeby go wyłączyć albo przynajmniej wyciszyć, żeby nam ten telefon nie przeszkadzał, żeby nas i innych też w czasie mszy świętej nie rozpraszał.
To są takie ważne, ważne rzeczy, ale te sprawy, nawet te drobne, pomogą nam lepiej przeżyć mszę świętą, pomogą nam się na tej mszy świętej lepiej skupić, lepiej modlić, pomogą nam lepiej to nasze spotkanie z Panem Bogiem przeżyć. Moi drodzy, pytanie, konkurs. Jaki sakrament, to pytanie, jaki sakrament przypomina nam woda święcona w chrzcielnicy? Pytanie, konkurs. Jaki sakrament przypomina nam znak krzyża wodą święconą z kropielnicy przy wejściu do kościoła? O jakim sakramencie nam przypomina? Wszyscy go przyjęliśmy. Pytanie jest bardzo, bardzo proste. I praca plastyczna. I praca plastyczna, bo moi drodzy, nie tylko my się przygotowujemy do uczestnictwa w mszy świętej, ale Kościół też zawsze jest przygotowany do Eucharystii, kiedy przychodzimy. To miejsce, na którym sprawowana jest Eucharystia, tutaj je widzicie, to jest ołtarz. Ten ołtarz zawsze przykryty jest obrusem, obok niego palą się świece. Moi drodzy, narysujcie, namalujcie, wykonajcie dowolną techniką właśnie tak przygotowany na mszę świętą ołtarz. Ołtarz, na którym sprawowana jest msza święta z obrusem, z krzyżem, ze świecami. A tymczasem jutro niedziela. Pamiętajcie, żeby do jutrzejszego spotkania z Chrystusem w mszy świętej dobrze się przygotować. Czy to będzie spotkanie tutaj w kościele, czy to będzie spotkanie przez jakieś media, przez internet, telewizję, ale żeby do tego spotkania się dobrze przygotować. Dobrej i pięknej niedzieli Wam życzę. Z Bogiem.
Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się.